Cześć. Temat, który chcę dzisiaj poruszyć, dotyczy naszej umiejętności rozmawiania na trudne tematy. Umiejętność rozmawiania właśnie na trudne życiowe tematy zależy bardzo mocno od tego, co wynieśliśmy z naszego domu rodzinnego. Zależy od tego, jakie tematy w naszym dzieciństwie, w rodzinie były tematami zakazanymi, o których się w ogóle nie rozmawiało. Jakie tematy były tematami normalnymi, o których można było rozmawiać i na jakie tematy rozmowy odbywały się poprzez krzyk, przekrzykiwanie i taką pewną walkę o swoje prawa. Zależnie od tego, jak było w Twoim dzieciństwie, czego nauczyłaś się, nauczyłeś się od ważnych sobie ludzi, albo umiesz, albo nie umiesz poruszać różne tematy, wnosić różne zagadnienia w swoich relacjach i korzystać z czegoś takiego jak otwarta komunikacja. Jak się pewnie łatwo domyślić, mało kto z nas miał tak, że otwartej komunikacji mógł się nauczyć w dzieciństwie. Jeżeli mógł, to miał szczęście. Natomiast jeżeli nie, ma wciąż szansę nauczyć się tego w dorosłości. Dzisiejsze pytanie do Ciebie. Na jakie tematy w ogóle nie rozmawiało się w Twoim domu? Jakie były zakazane? Nawet jeżeli nikt ich nigdy nie zakazał, to i tak doskonale wiedziałaś i wiedziałeś, że tych tematów się nie porusza. Na jakie tematy rozmawiało się tylko bardzo emocjonalnie, krzykiem, złością, płaczem, bardzo, bardzo w emocjach. Pomyśl, sprawdź, bo prawdopodobnie to są też tematy, na które rozmawiać potrzebujesz nauczyć się teraz w dorosłości dla siebie, dla swoich dzieci. Wszystkiego dobrego.